Dzień dobry, dzień dobry, ja jestem Magda i witam Was na kanale Mim Luwryjczyk. Dziś zapras- zapraszam Was do holu lumpeksowego z wieszaka na siedząco. A czemu nie? Ehm, rzeczy będą w trendach, będą e, fajne, będą różne, będą modne. Także e, jeśli nie chcecie przegapić takich przeglądów lumpeksowych, takich e, zdobyczy z lumpeksu, zostawcie proszę subskrypcję, łapki w górę i komentarze. E, wiem, powtarzam się, ale z wielu z Was, którzy mnie oglądają, nie klikają subskrypcji, także jeśli możesz to teraz zrobić, zastopuj film, kliknij subskrypcję, subskrypcję i wróć do oglądania dalszej części filmu. Ja Ci serdecznie za to dziękuję i przesyłam serduszka. A jeśli ta stylizacja tutaj na manekinie za mną Wam się podoba i chcecie zobaczyć, jak ja w niej będę wyglądała, ja też bym chciała zobaczyć, jak w niej będę wyglądać, bo jeszcze tego nie mierzyłam, to zapraszam Was do oglądania kolejnego filmu. Zatem tym bardziej zostaw subskrypcję, by nie przegapić tego. A my w dzisiejszym filmie zajmiemy się tą częścią yy, ubrań, no i częścią, którą też mam na sobie, bo dwie rzeczy mam już, że tak powiem, założone na sobie. To przejdę do końca, bo będę musiała jedną z nich zdjąć, także uważnie oglądajcie. A jeżeli nie przedłużając, przejdę do pokazywania rzeczy. Zacznę tutaj od torby, bo będą torby, uwaga, aż trzy, także uważnie oglądajcie. Dawno mi się nie udało torby znaleźć w lumpeksie, bo nawet nie szukałam, a jak mi się teraz nadarzyła okazja, to znalazłam trzy, także już mam na nie embargo. I jak zresztą na wszystko niestety. Ale dobra, tą torbę już zapewne kojarzycie, pokazywałam ją w szorcie jednym, chyba właśnie ze stylizacji na pierwszego listopada. Ostatnio udało mi się ją upolować na wagę w dniu dostawy. Ona była bez tego paseczka, to jest mój pasek. Niestety tutaj są te, widzicie, te uchwyty, ale tego paska oryginalnego nie było. Torba jest marki Marina Galanti. Patrzyłam na internecie, mam nadzieję, że to Wam się tam troszeczkę chociaż zoomuje, że to jest jakaś włoska projektantka. Niestety torba nie jest skórzana, ona jest już dosyć ciężka, ponieważ, ponieważ ja tutaj już, że tak powiem, ją na co dzień noszę, więc wszystkie potrzebne rzeczy tutaj mam.
Torba ma fajne takie rączki, uchwyty. Z tyłu tak się prezentuje, z przodu ma takie fajne zdobienie. Jeśli chodzi o zapinanie, to tutaj ma zamek jeden, w środku jakby dwie przegródki, ale tutaj jedna też taka, no i zameczek tutaj taki zapinany. Wszystko działa, wszystko jest sprawne, w stanie idealnym, jak ja ją wypielęgnowałam. Z wierzchu z chusteczkami nawilżającymi, a w środku popsikałam takim dezynfekatorem, tak, w sprayu. Torba w kolorze brązu, więc to, co teraz lubię, że tak powiem. Na tym pasku czasami noszę, jak chcę sobie ją tutaj przełożyć, tak jak ta tutaj przez, mm, przez pas, ale najczęściej najwygodniej po prostu biorę ją tak tutaj, chociaż ja akurat noszę na tym <laughs> drugim ramieniu. Fajna, zręczna, no i przede wszystkim mieści parasolkę, książkę, zeszyt, to co tam potrzebuje, nie ma z tym problemu, bo ta ostatnia moja była mi troszeczkę za mała. Dobrze, także ją odkładam. Już myślę, że więcej nie będę Wam prezentować, to znaczy w shortsach pewnie zobaczycie. Ehm, czy chcecie teraz drugą torbę, czy, czy jakieś ubranie? No może właśnie przejdźmy do, do ubrania, do tego mm, kożuszka obiecanego. Czemu lecisz? Nie słucha się. E, kożuszka, którego widzieliście w shortsie właśnie z stylizacji na pierwszego listopada, jak widzieliście, no troszeczkę mocno zmodyfikowałam. Też go udało mi się upolować właśnie na, na dostawie razem z tamtą torbą. On chyba kosztował około osiemdziesiąt złotych, ale on był nowy. Czemu był nowy? Bo tutaj jak jest to ten taki zameczek do zapinania, to tutaj był oklejony takim papierem, więc nie sądzę, żeby ktoś po prostu z czymś takim chodził. Ja go też Wam przymierzę pewnie tutaj w shortsie, w shortsie tutaj w filmie, ale kożuszek jest taki, odłożymy, ręce mnie bolą. Kożuszek jest z takiego, on jest sztuczny, tutaj, nie wiem jak to powiedzieć, poliestrowe, tutaj taki kożuszek beżowy, wysoki tutaj kołnierz, krótszy, przy rękawki, rękawki są tak fajnie zakończone. On ma tutaj kieszenie z zapinaniem w ten sposób. To jest L K, marka, nie mam pojęcia, pokażę Wam tutaj z bliska. Mam nadzieję, że się tam wszystko zoomuje. Na zamek i jeszcze dodatkowo na, na te napki. Jeśli chodzi o skład, to jest sto procent poliester, M K, L K. Byłam bardzo zadowolona, jak udało mi się go znaleźć. Uważam, że jest mega w trendach teraz.
W obecnym sezonie jesienno-zimowym jest cieplutki. Powiem Wam, że pogoda pierwszego listopada u mnie dopisała, więc na, w nim nawet było mi za ciepło, także on się nadaje na takie chłodniejsze dni, tak jak na teraz, no i nawet na, chłodnie, na cieplejszą zimę. Piszcie mi proszę w komentarzach, jaką Wy mieliście pogodę u siebie pierwszego listopada i w co się ubraliście, także i czy było to coś z lumpeksu. Będzie mi na pewno miło. E, odkładamy go. Jestem mega, mega z niego zadowolona, także nawet to osiemdziesiąt złotych, no ale z nowego byłam w stanie zapłacić. Kolejna rzecz to łup z innego sklepu, jeszcze nie wyprana, bo wczoraj kupiłam. Marka Kokon? Kokon X L K. Tak się prezentuje. Kremowa koszula w stanie bardzo dobrym, na guziczki. A co jest jej największą zaletą? Pewnie się już co niektórzy, co mnie znają, domyślają. Muszę chyba wstać do Was, żeby to przybliżyć. sto procent jedwab. Kilogram pięćdziesiąt dziewięć złotych chyba kosztował, więc ta koszula zdychę. Myślę, że nie więcej. Jeśli chodzi, ja nie mierzyłam jej, powiem Wam szczerze. Obejrzałam tylko, czy, czy nie ma jakichś ubytków w guzikach, w czymkolwiek. Nic takiego nie zauważyłam. Tutaj jedynie przy rękawach, czekajcie, muszę zdjąć ją z tego wieszaka, bo to mi jednak przeszkadza, żeby zbliżać. To tutaj jest takie, a i tu nie widziałam takiego rozjazdu. Mhm. A no dobra, to się da jakoś ogarnąć. Pewno to się da ogarnąć. Już Wam tam przy, przybliżam. Trochę jest tutaj tak na tych szwach. Ma taką troszkę jakby podarta, ale nie za bardzo. Oto, nie wiem jak, nie wiem jak Wam się to tam pokazuje. Zaraz zobaczę też drugo, bo po drugiej stronie jak to wygląda. No, druga strona jest dobra. Czyli ta jedna jest do naprawy. Bardzo ładny jedwab, milutki. Muszę przymierzyć. Myślę, że będzie dobra. No bo co tutaj by miało być w niej niedobrego? To trzeba tam po prostu do, do poprawić. Myślę, że sama sobie jakoś z tym poradzę, że nie będę dawać do krawcowej. Nie, chyba nie, chociaż nie, poradzimy sobie jakoś. Zobaczę, muszę to jakoś y, się tym zająć. Już to tak tutaj poszło na tych szwach, ale ciekawe, ile by krawcowa wzięła. E, Nie mam pojęcia. Dobra, będzie, będę się nad tym zastanawiać później. Oczywiście Wam się wszystkie rzeczy, które teraz pokazuję, wyświetlą, stylizację. Pomierzymy sobie łącznie tutaj jakoś, jakoś wystylizujemy. Dobrze, ko- kolejna rzecz to torebka. Kupiona w zupełnie innym lumpeksie niż dotychczas chodzę. On jest taki typowo właśnie z takimi torebkami. No i ona jest taka piękna. To jest z dostawy właśnie tamtych torebek. Marka Kipling to jest typowa marka właśnie z tą taką małpką, tym gorylem. O, torebka jest oryginalna i jest na dodatek nowa. Tutaj ma um, przegródkę. Wszędzie jest logo firmy. E, tutaj jest no właśnie na potwierdzenie też ta małpeczka z, z nazwą strony. Wszędzie, gdzie możliwe, jest zaznaczono, że to jest marka Kipling. Tutaj jest właśnie też metka. Jeśli chodzi o w środku, no to tak to wygląda. Tu taki uchwyt na, na portfel, żeby przymocować. Zameczek tutaj również. Fajna wielkość, fajny kształt, fajne, że ma do ręki tutaj te paseczki i jeszcze tutaj na ramię ten paseczek. Świetny, oczywiście można sobie odpiąć, można sobie swoje przyczepić. To jest coś super. Kolor to taki beżowy um, ze srebrnymi dodatkami. No, mega mi się podoba. Za tą torebkę zapłaciłam siedemdziesiąt złotych. No, jeśli chodzi o markę, to spoko, tak? To ona dużo więcej stoi na, na internecie. E, torebka jest oryginalna, jest przede wszystkim nowa. Bardzo mi się spodobała i, i udało mi się ją mm, kupić. Także będę na pewno ją sobie nosić. Ona też już jest wy, wypielęgnowana, zdezynfekowana, wyczyszczona. Kolejna rzecz to spodnie marki Uniqlo, więc bardzo dobrej marki. Wyprane, wyprasowane, dlatego na wieszaku, bo nie chciałabym, żeby mi się zgniotły. One były kupione z tym kożuszkiem i z tą pierwszą prezentowaną torbą. I tam wtedy jeszcze coś kupiłam, chyba tak, ale już nie pamiętam, co to jest, M K chyba, M K Uniqlo. Kurczę, teraz jestem tak daleko, że nawet nie wiem, czy Wam się to tam dobrze wyświetla. Tak są, one są po całości e, prosta nogawka, z tyłu piękne kieszenie, tutaj zaszewki, u góry szlufeczki fajne, to jest, jeśli chodzi o skład, nie ma tutaj szału, bo też sześćdziesiąt dziewięć poliester, jakiś recyklingowany i wiskoza dwadzieścia osiem i sześć poliester zwykły i elastan sześć.
No, z kieszeniami, fajnie tutaj zapinana na tą napkę i jeszcze na guzik. W pięknym takim kolorze ka-, brązowym, takim karmelowym, coś takiego, więc no fajnie będzie pasowała. No te kolory jakby <laughs> wszystkie pasują tutaj do siebie, więc fajnie będzie utworzyć z tego wszystkiego stylizację, więc łatwo będzie mi tam Wam przymierzyć i, i będzie to po prostu wszystko ładnie pasowało. Spodnie chcę sobie ładnie odwiesić, bo nie chciałabym ich znowu prasować. Zobaczmy, czy mikrofon się tu świeci. Świeci się. Fajne, fajne. Przymierzymy je sobie na pewno, więc, więc zobaczycie, jak wyglądają na mnie. Ja je w sumie tylko mierzyłam w sklepie, to więc sobie przypomnę, zobaczę, jak, jak ja w nich aktualnie wyglądam. Dobrze, kolejna rzecz to rzecz z innego lumpeksu na wagę, nie mam pojęcia, chyba trzydzieści złotych za nią dałam, coś takiego. To jest Vero Moda Denim M K. Też mam nadzieję, że tam Wam się wyświetla. Taka ramoneska, której już szukałam bardzo długo, idealna po prostu, jaką chciałam. Przede wszystkim M K, więc jest idealna, nie jest za mała. Pięknymi srebrnymi guzikami. sto procent organiczna bawełna, kieszeni nie ma, ale tutaj ma takie te kieszonki. Kolor tego jeansu to jest obłędność, a po drugie krój i długość, bo nie chciałam zbyt krótkiej i zbyt długiej, więc ona jest idealna, bo jak czasami chcę do czegoś założyć takiego, wiecie, z wyższym stanem czy coś, no to te za długie rzeczy no źle się prezentują, zaburzają sylwetkę, a taka ramoneska, czy to na teraz, czy latem do, do sukienek, do spodenek, do, do letnich stylizacji, do teraz do stylizacji, świetna, świetna, świetna i ten kolor, no powiedzcie, czy, czy nie? Świetna jest, strasznie mi się podoba, cieszę się, że taką udało mi się znaleźć i yy, no i już nie poluję, tak, bo dosyć długo chodziłam po um, lumpeksach i patrzyłam na takie kurtki, żeby znaleźć swoją idealną i to mi się udało znaleźć i już nie szukam, tak, bo już mi więcej nie potrzeba. Tamtą taką krótką, co miałam, to z tym szalem, co ją wyprałam, zniszczyłam, bo tam to przefarbowała się, więc musiałam ją wyrzucić. No i ostatnia torebka, ale nie ostatnia prezentowana rzecz. Ta torebka była kupiona właśnie razem z tą Kipling i tutaj jeszcze z tą, która będzie w przyszłym odcinku. Ta kosztowała trzydzieści złotych. To jest oryginalna torebka marki Picard.
I jak ona wygląda? To jest taka nylonowa, coś takiego. Ona ma tutaj taki paseczek, dosyć cienki, powiem Wam szczerze. I tak, no, w tą stronę zapinany, spoko. Rączki krótkie, to one są bardziej do ręki. Tutaj, <laughs> no, tak ciężko będzie założyć. E, przegródka tutaj na, na napkę. No i um, druga, o, druga na napkę i środek, w sumie tego nawet nie widziałam, e, i środek na ekspres i to tak się fajnie rozpina tutaj do końca. No i tutaj jeszcze ma przegródkę, także, także tak to wygląda. Zmieści parasolkę, wszystkie potrzebne mi rzeczy w kolorze takiej czekolady, więc no jakby nie patrzeć, kolejna rzecz w trendach tego sezonu. Zresztą według mnie wszystkie te rzeczy w dzisiejszym odcinku są w kolorach, w trendach tego sezonu, więc powiedzcie mi, że w, w lumpeksie nie można ubrać się modnie, no to jak nie można, skoro takie perełki udało mi się znaleźć. Po prostu trzeba chcieć um, poszukać, no i mieć troszeczkę szczęścia, żeby, żeby coś znaleźć. No i jeszcze dwie rzeczy mi zostały, a mianowicie ta bluzka czarna w prążek. Właśnie, ona była kupiona z tą, tą kurtką i z pierwszą torebką i z tymi spodniami. Rękawki takie trochę, no, krótsze, a ja sobie je tak na przykład tak biorę i tak mi jest wygodnie. To jest czarny prążek, bawełna, może z jakimś elastanem. Też Wam się tam pewnie, przyjeżdżając te rzeczy, wyświetli, chociaż myślę, że tu wszystko widać. Dekolt w ten sposób. Ona jest chyba z Nexta. Czekajcie, muszę się właśnie rozebrać. Next na piętnaście lat, na metr sześćdziesiąt sześć wzrostu, to idealnie dla mnie. dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent elastan. Świetny basic na uzupełnienie, właśnie tak jak teraz tutaj mam tą stylizację z tymi spodniami takimi z cekiny. Um, to takie, że tak powiem, góra troszeczkę uspokaja tą stylizację. No i co mi się jeszcze udało znaleźć? Brązowy pasek. Nie wiem, czy Wam się tam wyświetla, czy nie. Zdejmę go teraz dla Was i omówimy go sobie. Ja go sobie później najwyżej założę. Pasek kupiony z tą koszulą. Ja tam coś jeszcze wtedy jeszcze kupiłam, oprócz tej koszuli. A, tą bluzkę, ale to w kolejnym filmie. Pasek niestety nie jest skórzany, jest um, z ekoskóry, z piękną taką złotą klamerką w brązowym, czekoladowym kolorze. Powiem Wam, że Szukałam takiego paska. Kupię sobie jeszcze, chcę skórzany sobie kupić, może mi się uda w lumpeksie znaleźć, może, może nie, może na Zalando sobie zamówię taki oryginalny, czy tam na Vinted, ale no, ten uważam, że, że jest spoko i ja zapłaciłam chyba trzydzieści pięć, około czterdzieści złotych za ten pasek, tą jedwabną koszulę i tą koszulę tutaj, no to według mnie cena jak najbardziej w porządku i najlepsze jest to, że ten pasek jest idealny na mnie, tutaj właśnie w tą no, normalnie do noszenia, że nie jest ani za duży, ani za mały. Myślę, że on się może szybciutko popsuć, no bo to jednak jest rzecz nieskórzana, ale nawet jak go założę z pięć dziesięć razy, no to super, bardzo, bardzo mi się podoba, powiem Wam szczerze, jestem z niego mega zadowolona. I go dobra, teraz nie będę zakładać. Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, chcecie więcej takich y, zakupów lumpeksowych, y, to piszcie proszę w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję, a my widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, pa!